Cześć, witam was serdecznie na moim kanale, na kanale Geming Pc. Dzisiaj pokażę w odcinku wam, można to tak nazwać, recenzję mojej gamingowej myszki do gier. Więc może zaczniemy od jej funkcjonalności, czyli przycisków. Pierwsze co mamy rolkę z funkcją naciskania. Kolor czerwony oznacza jedno kliknięcie, zielony podwójne kliknięcie, no i oczywiście kolor żółty potrójne. Z boku mamy kolejne dwa guziki, które służą mi najczęściej do przełączania broni w grze Battlefield 4. Tutaj na oparciu dłoni mamy pulsujące logo Bloody na czerwono. Po stronie prawej mamy takie specjalne miejsca na nasze dwa palce. Po stronie lewej mamy na kolejne dwa palce miejsca, w którym znajdują się dwa przyciski do przełączania broni. Natomiast kabel jest pleciony w materiale w kolorach czarno-czerwonym. Końcówka wyjścia od kabla jest taką fajną gumową końcówką zakończona, która nie pozwoli się urwać naszemu kablu od myszki. Końcówka USB jest w fajnym czerwonym kolorze. Tutaj mamy logo Bloody, takie wyżłobione. Końcówka oczywiście nie jest pozłacana, tylko zwykła srebrna. I tutaj mamy fajną funkcję, którą możemy sobie szczepić kable, opaska z logo Bloody. To by było raczej na tyle w tym filmie. Jeżeli film się podobał, łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie, piszcie na komentarze, ja z pewnością na nie odpiszę. Trzymajcie się, cześć.